Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy Might Magic 7. Jestem Julius Vandelf. Jak zwykle będę waszym gospodarzem. Zaczynamy kolejny odcinek Zagrajmy, zaczynamy kolejny odcinek naszego Zagrajmy. Odcinek już chyba 108 chyba, albo nie, tak, 108 to jest chyba odcinek. I tak, i moi drodzy, jesteśmy w krainie olbrzymów. O, moment. A, to była ta tarcza, dobra. Jesteśmy w krainie olbrzymów i tak jak do tej pory narzekałem na jakość przedmiotów zostawionych przez naszych adwersarzy, tak tutaj nie będę tego robił, bo już w tym momencie Muchomor plus 50, wow! Oczywiście plus 50 do czynników niebieskich. Poszedłbym sobie kupił jakieś kurde miksturki. Wiecie?
Nie ma miejsca!
Poszedłbym sobie kupił jakieś miksturki, posprzedawał te stare śmieci przy okazji, które tutaj nam wyskoczyły. Łącznie z tym reliktem. Ja wiem, że relikty się nie powinno sprzedawać, ale ten relikt ewidentnie ma dla mnie statystyki bardzo nieprzychylne. Zresztą w ogóle zobaczmy, jak bardzo było ten. No właśnie, jeszcze byśmy mieli na wodę na minus 10 odporność, a umysł w ogóle na 0. Nie, słuchajcie, tego reliktu się pozbywamy. On ogólnie pancerz ma fajny, ale odporności ma na minusie, więc no bardzo mi przykro, ale nie będziemy tego robić. Dobra, na razie sobie pozbieramy to, co tutaj leży.
O właśnie, tu leży jakiś mieczyk. Dokładnie, plus 10. I tutaj wzdłuż brzegu też będzie coś leżało chyba, nie? Z tego co widzę. A, to są rudy metali, ruda staltu. Wiecie co? Pójdziemy sobie jeszcze do Erathii. O, i przy okazji tutaj mamy jeszcze ten lampę z dżinem. Pochodźmy sobie może wzdłuż brzegu i zobaczmy, co tutaj mamy do tego. Tak swoją drogą, Wicku, rzuć jeszcze nam zaklęcie przedłużające nam czary w ogóle tobie bardzo chętnie bym, kurde, kolczugę dał na eksperta. Już możecie do 62 poziomu się rozwijać bardzo dobrze. Bardzo kurna dobrze. Okej. A tu chyba wszystko wyczyściłem, jak widzę. Dobrze, no to w takim razie zrobimy to w ten sposób. Ustalmy nową lokację w Krainie Tytanów. Przenieśmy się do Harmondale. W Harmondale wykupmy może tak, chodźmy tutaj.
Widzicie coś dla siebie?
Sprzedajmy za 30 tysięcy sztuk złota tą zbrojkę. No niestety nie będziemy nigdy w stanie mogli jej wziąć, unieść.
<laughs> Ale to trzeba też będzie kurde Lampeginę w końcu. Lampegina, tak? Lampeginę. Lampagina trzeba będzie wreszcie to użyć.
Dzięki wielkie.
No to się chyba używało zależnie od dnia tygodnia. Co pamiętam. A w ogóle przepraszam za mój głos, jeżeli wydaje się trochę inny niż zwykle, ale po prostu jest ranne godziny są, ja dopiero co wstałem i no
Szukacie nowej broni? Dziękuję, zapraszam ponownie.
Widzicie coś dla siebie?
mogę mieć inny głos niż zwykle, bo dopiero co wstałem, a jak wstałem, to też troszeczkę inaczej mogę mówić.
Dzięki wielkie.
Dobra, czy u alchemika sprzedam ten pasek?
Witam. Jak się macie?
Nie, ale sprzedam odczynniki. To już jest coś. Dobra, to w takim razie tak, kupmy może standardowe buteleczki na eliksiry. W ogóle w specjalnych przedmiotach można u alchemiczki kupić przepisy na eliksiry. To jest fajne. Właśnie, czysta wytrzymałość, czysta moc, czysta celność. Można te eliksiry oczywiście próbować mieszać. Jest tylko jeden warunek. Musimy mieć odpowiedni poziom umiejętności alchemii, który ja niestety tej umiejętności nie posiadam, bo uważam ją za zbędną. Czy generalnie chyba tą umiejętność jako taką posiadam? Nie, chyba nie posiadam. Okej. <clears throat> Wydawało mi się, że posiadam jako szybka przebieżka po postaciach, czy mają wszystko ten, wszystkie przedmioty, czy mają wszystkie przedmioty niezniszczone. Okej. A sam co ci daję? Zwykły pas. Dobra. Dobra, wyjdźmy w takim razie z Harmon, znaczy z zamku Harmondale, wyjdźmy do miasta. No, ktoś leży chyba. A ja wiem, gdzie to jest. To jest pod zamkiem. To jest To jest, jeżeli chcemy wykonać zadanie dla ciemnej strony mocy i bawić się w ninja, czyli złego mnicha, no to musimy zadanie, musimy dogłębnie wyeksplorować zamek.
W czym mogę pomóc?
Ale to następnym razem. Dobra.
Dzięki. Zapraszam.
Dobra, teraz tak.
Udało się!
Zacznijmy od
Udało się. Udało się.
tego,
Udało się.
żeby tutaj trochę pobrułować. Chodziło mi o to, żeby
Udało się. Udało się.
potworzyć sobie eliksiry. Ile w ogóle mamy tych? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13. 13 odczynników.
Witam. Jak się macie?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Przekażmy je tobie. Dobra, teraz tak. Jak to zrobimy? Myślę, że priorytetem będą tutaj nasze miksturki many. Co jest? A bo to są diamenty. Okej.
Udało się.
To trzeba patrzeć, co się bierze, widzicie.
Udało się!
Udało się.
Bo diamenty wyglądają podobnie co księżycowe kamienie.
Udało się.
O, kolejny diament? Okej, spoko. Dobra, i teraz kwiatki.
Udało się. Udało się.
Plus 20, plus 20. No, tutaj mamy plus 5, nie? Ale i tak naprawdę będziemy wykorzystywać te miksturki zdrowia tylko do ocucania naszych bohaterów. Teraz tak,
W czym mogę pomóc?
sprzedajmy te diamenty, one będą sporo warte, prawda? Tak, 3000 za sztukę. To nie jest taki pieniądz
Dzięki. Zapraszam ponownie.
mały.
Przy okazji tu gdzieś chyba powinny leżeć luzem. Przepraszam was, luzem gdzieś tu powinny leżeć bo przedmioty. A na pewno będzie tutaj ta skrzynka. A jednak nie. Czyli Harmondale jeszcze się nam nie zresetowało. No dobrze. To mi graj w takim razie. Chodźmy jeszcze w takim razie do naszego Harmondale, do naszej kaplicy zamkowej. Jak to ładnie brzmi, kaplica zamkowa.
Czy potrzebujecie leczenia?
I za 5 sztuk złota u zaprzyjaźnionego kapłana.
Strzeżcie się!
Proszę bardzo, u zaprzyjaźnionego kapłana możemy za 5 sztuk złota się wyleczyć. Okej, teraz tak, jeśli chodzi o tą lokację, mamy jakby dwa miejsca na zachodzie tutaj. Na południowym zachodzie właściwie są diaboły. Na północnym zachodzie są smoki. Do smoków jako strona światła nie mamy w ogóle co iść, bo tam jest tylko i wyłącznie zaklęcie... Tfu, zadanie, znaczy tam jest tylko po prostu pusta walka, nic z tego nie dostaniemy, co najwyżej doświadczenie i trochę artefaktów, które nam się na obecnej chwili w ogóle nie przydadzą, no chyba że to były jakieś zarąbiste pierścienie albo amulety, aczkolwiek wątpię. Niemniej na pewno tu zajdziemy w to miejsce, jak będziemy po stronie zła, bo tu się wykonuje zadanie dla droida. Skąd to wiem? Bo pamiętam jeszcze z poprzedniej mojej rozgrywki. Okej, teraz tak. Diaboły. Kliganie właściwie. Powinno się mówić poprawnie. Oni tu będą. Oni tu będą. Co?
Diabeł robotnik. Okej. Z diabłami jest ten problem, że oni nam tutaj rzucają... Że oni nam też rzucają meteory. Potem są zaklęcia ogniste. Więc lepiej się kurde wycofać trochę. No właśnie. Przy okazji... Ojej, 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 co tu się dzieje? Nie, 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 dobra. Wychodzimy, wychodzimy! Powiedziałem, wychodzimy. Wlazą za daleko w ich teren. Oni, jak zauważycie, pewnie rzucają przepotężne zaklęcia. Na szczęście mamy miksturkę, która nam pozwoli rzucić zaklęcie lotu jeszcze raz. Tak naprawdę, kurde, Vandelfowi naszej postaci głównej nie są potrzebne. Stan dobry, okej. Stan dobry, stan dobry. Szybka przebieżka po naszym ekwipunku. Wracamy się z powrotem. Diabły na szczęście bardzo szybko giną od broni laserowej, znaczy blasterowej. Tak naprawdę, bo one są wręcz na nią podatne, można by rzec nawet. Czekajcie, wiecie co? Zrobimy to w ten sposób. Walcząc z... Znowu to zrobił, cholera. Dobra. Dobra, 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 dobra. Walcząc z nimi... Walcząc z nimi...
Walcząc z nimi musimy uważać tylko i wyłącznie na właśnie rzucane przez nich zaklęcia ognia. Bardzo potężne zaklęcia ognia. Okej. Przede wszystkim tak, musimy się przespać. Cel profilaktyczny musimy zrobić, wykonać. O, zachowaj. Super. Okej, rzuć zaklęcie. Dobra, no nie ma sensu nawet zbierać ich tutaj, tych przedmiotów. Znaczy nie ma sensu zbierać w sensie zwłok tych po tych diabłach. Przedmioty jak najbardziej są jeszcze sensowne do zbierania, ale tutaj tych jakby butelka krwi diabła to jest odczynnik przyrządzony, czy rzuca eliksir 50. No mówię, one tutaj nic nie zostawiają po sobie, niestety. Niestety nic po sobie nie zostawiają. O właśnie, to co mówiłem. To co mówiłem. To co cholera mówiłem. O cholera. Aż się chce zacytować słynne...
O kurwa diabeł!
Dobra. Dobra, oni tutaj przyszli. No dobrze, niech sobie przyszli, skoro przyszli to dobrze, bo w tym momencie mogę... Ła. <clears throat> Mogę się nimi zająć pojedynczo. Oni mi meteorami w tym momencie, jak jestem w powietrzu, oni mogą niewiele zrobić. Tak samo zresztą jak możemy zrobić niewiele meteorami smokom. I to jest właśnie ten moment, w którym się cieszę, że latającym przeciwnikom nie można za wiele zrobić, jeśli chodzi o...
Do oporu! Okej, za dużo tego, za dużo, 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 moment. Okej. Towarzystwo się tutaj, kurde, rozpanoszyło trochę, tego jest dziadostwa tutaj jednak, niestety. Ale spokojnie. Sprawdźmy. Prewencyjnie. Z tego co zauważyłem, diabły raczej nie psują nam przedmiotów aż tak bardzo. Niemniej ja bym tutaj był ostrożny, nie? No, czekaj, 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 czekaj. Dobra. Rzuć jeszcze to zaklęcie przyspieszenia. To są godzinę mocy, nie? Chodzi o to, żeby po prostu było przyspieszenie. Przyspieszenie jest kluczowe, jeśli chodzi o obsługiwanie broni laserowej. Okej, dobra, wiecie co, trochę podejdźmy. Okej, nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Dobra, tam już są smoki, to tam nie będziemy podlatywać, ale tu mamy kolonię Zod. O Jezu, czekajcie. Oni tutaj rzucają tymi meteorami.
Tak, może Sewickowi tą... Dziadu, może Sewickowi sobie tą... O, rozmontowywać tą, proszę bardzo. Możesz spalać tą manę. W tej chwili to już nieważne. Ale nie możesz spalać many mojej głównej postaci. Bardzo mi przykro, kolego, ale nie możesz, nie możesz mojej głównej postaci tego robić. Na szczęście 20 punktów starczy do ogarnięcia tutaj kamień filozoficzny, katalizatory. Żółte eliksiry. Ała! Gdzie to jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę. Ała! Kurde, widzicie? To jest to. Nie widać często naszych przeciwników. Tu jest. Dobra. Dzięki bogom są naprowadzane te pociski laserowe na przeciwników. Tak samo zresztą jak strzały są hehe naprowadzane. Przez co mamy ten komfort, że zawsze trafiają do celu. Okej, odcień ciach. Ja proponuję się, moi drodzy, tutaj przespać. Tak, to jest dobry pomysł. Zapis profilaktyczny. Nałóżmy na siebie zaklęcia. Podejdźmy do wejścia. I w następnym odcinku wejdziemy do środka.